Na zamkowym dziedzińcu pojawiły się rusztowania, a na nich pracownicy wykonujący pracę na elewacjach. Wielu mieszkańców Działdowa zainteresuje fakt, że już wkrótce otynkowana część zamku oraz zielone okna, czyli elementy od lat krytykowane w całej Polsce, zmienią swoje oblicze.
Jeżeli ktoś by myślał, że okres wakacyjny jest okresem urlopu w samorządzie, to niestety pomyliłby się. Jak Państwo widzicie, widzicie, w Działdowie trwają inwestycje, mniejsze i większe. Za moimi plecami właśnie rozpoczął się remont tej najnowszej części naszego zamku pokrzyżackiego. Tak naprawdę chodzi nam o wyremontowanie biura obsługi klienta po to, żeby był bardziej przyjazny dla mieszkańców naszego miasta, ale temu remontowi również będzie towarzyszył remont elewacji, tej takiej krytykowanej przez nie tylko mieszkańców Działdowa, ale także mieszkańców całej Polski. Za moimi plecami widać takie plastikowe słupy okien, które zostaną zdemontowane, elewacja zostanie odmalowana, również okna nie będą już zielone, będą brązowe, ale są to tylko małe dodatki do tego, co będzie robione w środku, bo tak naprawdę głównie chodzi nam o to, żeby mieszkaniec, który przychodzi do naszego urzędu, e, zapłacił pieniądze w kasie, która znajduje się na parterze, a nie na drugim piętrze, żeby większość swoich spraw mógł załatwić na biurze obsługi klienta, które, które zostanie zlokalizowane w najniższej części naszego, naszego budynku. Tak naprawdę większość spraw, wnioski, podania e, różnego rodzaju pisma, również odbieranie korespondencji będzie się odbywało tutaj. Zostanie to przebudowane również pod kątem, mam nadzieję, że takie sytuacje nie będą miały miejsca, ale również pod kątem epidemiologicznym. Oczywiście pieniążki, które tutaj inwestujemy, pochodzą właśnie z funduszów covidowych i wierzę, że po zakończeniu tej inwestycji nie tylko zewnętrznie będzie lepiej wyglądał budynek naszego urzędu, ale przede wszystkim będzie bardziej funkcjonalny dla naszych mieszkańców. Myślę, że prace te potrwają przez najbliższe kilka miesięcy. Również będzie rozebrana część dziedzińca, ponieważ mieszkańcy tego nie muszą wiedzieć, ale pod dziedzińcem znajdują się piwnice i niestety od dwa tysiące czwartego roku nieco poprawiła się technologia izolacji. W związku z powyższym będziemy chcieli odsłonić je, zaizolować na nowo, ponieważ są wyraźne przecieki i penetracja wody w piwnicach naszego zamku.
Zmieni się nie tylko wygląd, ale i funkcjonalność budynku.
Znajdujemy się w pomieszczeniu, które jeszcze do niedawna pełni funkcję biura obsługi klienta. Pomieszczenie jest już przygotowane do prac remontowych. Ściany, które tutaj się znajdują, zostaną rozebrane, zostaną przesunięte do tyłu po to, żeby był łatwiejszy dostęp do windy dla osób niepełnosprawnych. Również w biurze obsługi klienta zostaną wytyczone ślady, ścieżki dla osób niedowidzących i osób niewidzących. Będzie tutaj zlokalizowana kasa, a więc nie będzie potrzeby wchodzenia Co było bardzo uciążliwe, szczególnie dla osób starszych, wchodzenia na drugie piętro. Ale zanim do tego dojdzie, chciałbym powiadomić i poinformować wszystkich mieszkańców i gości odwiedzających Działdowo, że Biuro Obsługi Klienta zostało przeniesione w inne miejsce, jest na parterze w pomieszczeniu baszty, w pomieszczeniu, gdzie wcześniej znajdowało się Biuro Obsługi Klienta, więc jak wchodzimy do urzędu, to skręcamy na prawo, prosto wchodzimy do tymczasowego boku i tam załatwiamy wszystkie swoje sprawy.
Najlepszą informacją jest to, że zmieni się nie tylko wygląd działdowskiego zamku, ale również sposób obsługi interesantów. O efektach będziemy informować na bieżąco.